Koło pierwsze wrażenie, jak, jak oni, co o nim sądzicie? No ja na pewno bym się tego nie spodziewał. Ja bym takiego hardkorowego koksa bym wybrał, no chyba. Takiego czegoś bym się nie spodziewał, patrzcie.
Siemanko, ziomeczki.
Siemanko, ziomeczki. No i to jest koks, nie?
Z tej strony Szybcio. Jest ze mną dzisiaj mój kuzyn i kuzynka Marysia.
Szybcior. Dobra, pies na ekranie. No, no spoko. Tylko że gdyby się patrzył w ten ekran chociaż, nie?
Szymon i Marysia. Yo.
Yy, pewnie fala hejtów zaraz będzie.
A no weź Marysiu pokaż. No dobrze.
O Jezus. Patrzcie, yy, ja widziałem tutaj już komentarz jeden. Od razu. Ale ta Marysia brzydka. <laughs> Widzicie to może? Tu? Dobra. <laughs> Mama cię rucha co noc. No fajne, fajne komentarze. Ale bez hejtów, no. Najlepiej skasuj ten kanał. A ja aż dam mu lajka. Patrzcie. Ale subów nawet ma, powiem wam. Ale to wygląda taki jak zamazane anime. Dobra, oglądamy dalej.
Okej. W tym odcinku chciałbym wam powiedzieć y, różne informacje.
Różne informacje. Ciekawe co to będzie. W sprawie seksu? Czy może podrywu?
Y, na przykład
Poczekajcie, muszę sobie w nosie trochę podłubać.
nie.
No, muszę sobie trochę w nosie podłubać.
Y, na przykład typu weź na mnie
Informacje o psie! O psie, nie o seksie! Nie o seksie Infinity, nie o seksie.
kamerę. Y, typu na przykład, dlaczego nie nagrywam?
No, poprawił go.
Nie, nie. Nie, to nie.
Nie, no nie, usuń to, nie, nie ma takiego ryja. Nie ma takiego ryja.
Nie, weź tego psa.
Weź tego dog, dog.
Weź tego psa.
Nie, nie, ja już mam focha, ja, ja idę stąd, ja stąd idę.
Dlaczego? Serio, Szymon.
Szymon, jak ja ci pierdolnę, to ci krew zaleję.
Eee, dlaczego nie nagrywam let's play? Dlaczego nie nagrywam gier P L? Dlaczego nie nagrywam gier?
Dlaczego, dlaczego, dlaczego nie nagrywam Glej?
Dlaczego nie nagrywam gier P L?
<laughs> Dlaczego?
Jeśli lepszych gier. Oto wyjaśnię. Nie nagrywam gier P L Electron, bo program Bandajka. Jak widzi, jak chyba wcześniej widzieliście, on właśnie nie nagrywa.
Nie nagrywa!
No nie nagrywa pełno ekranowych.
No nie nagrywa, no.
Na przykład jak One Night at Flumpty's
Człowieku, już raz powiedziałeś, to nie powtarzaj drugi raz.
nagrywaliśmy, to wiecie. Dlatego właśnie powiększyłem tego ekranu, bo by nic nie było widać.
Było tylko widać tapetę. Yy, a gry nie.
Nie, gry nie, gry nie, tablet.
Yy, dwa. Dlaczego nie nagrywam let's play?
Chyba po drugie, a nie dwa. Po drugie się powinno mówić.
Yy, mój, mój kolega Killer yy, jest...
<coughs> Killer! <laughs> Jeszcze ta morda! Killer, no zajebie cię, skurwysynie. Co to jest? Trochę stary twój kolega jest. Jak Cezary Pazura.
A to u niego był ten cały serwer. To jest
Serwer. What the fuck? Przecież mówił, że nie można, nie może nagrywać.
let's play, więc zacznę to na przykład już od nowa wszystko. Będzie trzeci odcinek.
Nie dób w tym nosie, synek. Nie dób w tym nosie.
Będzie trzeci odcinek, ale od nowa. Więc chyba będziemy kończyć. To na tyle z tymi informacjami i cześć!
No pa. Na Steamie informacyjnym on powiedział, czekajcie.
I cześć!
Co? I cen?
Nara. Barbara. Dobra, ale od nowa.
Na rabar.
Więc chyba będziemy kończyć. To na tyle z tymi informacjami i cześć!
Do kuratora z tymi informacjami i cześć? What the fuck? Dobra.
Nara. Barbara. Dobra, cześć.
Nara Barbara. Idziemy do rana.
Siema!
O, o, jest jeszcze jeden, dobra.
Tu Szybcior, a to kolejny odcinek z moją kuzynką i kuzynem
O Jezus Maria. O Jezus Maria. Oczopląs.
Szymonem i Marysią.
O Jezus Maria. Mie- Milena.
Szybcior i dzisiaj nagrywamy, i dzisiaj nagrywamy hecę z owocami.
Milena. Trampolina, patrzcie.
Dlaczego hecę z owocami? Sami zobaczcie.